Z festiwalem wiąże mnie przede wszystkim osoba dyrektora, bo z nim do szkoły chodziłem, tylko on chyba dwie klasy wyżej był, jedną na pewno,
On był młodszy, teraz jest starszy oczywiście. To się zmieniło, ale, ale ja go nie pamiętam ze szkoły.
Dobra, dobra,
W ogóle niewiele pamiętam.
ale trochę, trochę, trochę był starszy.
W hybrydach po, w latach osiemdziesiątych. Taka piwnica w centrum miasta. I oni tam, i oni tam ćwiczyli w tak zwanych kanciapach. I zespół Kult się charakteryzował tym, że oni potrafili grać muzykę w bardzo różnych stylach. I to charakteryzuje dobre zespoły, że nie tylko jakaś tam jeden typ rąbanki, tylko tutaj tu rąbanka, tu siekanina i tak dalej. Rock and roll.